Cześć, dzień dobry, tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was bardzo serdecznie w ostatnim czytaniu miesięcznym w roku 2024. Będę omawiać grudzień. Z tego miejsca chciałabym Wam podziękować za ten rok, za to, że ze mną jesteście, że oglądacie, słuchacie moich filmów i prognoz, za to, że piszecie do mnie maile i zarówno w mailach, jak i w komentarzach dzielicie się cząstką siebie, za to, że korzystacie z moich czytań podczas różnych wydarzeń, w których biorę udział. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za te osobiste spotkania, za to, że zamawiacie u mnie czytania zdalne, a także portrety tarotowe. A propos portretów, to jestem w trakcie opracowywania portretu partnerskiego tym razem, czyli taka nowa forma, którą Wam zaprezentuję na blogu, Simony Kossak i jej matki, bo uważam, że ta relacja była fascynująca i trudna. Portrety tarotowe pięknie nam pokazują, co mamy do przepracowania, dlaczego dana osoba się w naszym życiu pojawiła i co mamy sobie nawzajem po prostu dać. Pięknie Wam dziękuję za te liczne spotkania w tym roku. Gościłam na wielu ezotargach i festiwalach. Te bezpośrednie spotkania cenię sobie najbardziej, ale uwielbiam również wszystkie spotkania online na wszelkiego rodzaju komunikatorach, ponieważ zawsze to jest obcowanie z człowiekiem. Widzę Was, widzę Wasze emocje i widzę Wasz ból po prostu i go współodczuwam. I bardzo, bardzo Wam dziękuję za zaufanie i za szczerość w tym wszystkim. Dla mnie to był piękny rok, ale i trudny. Przepracowuję pewne tematy związane z moimi korzeniami i obcowanie też z ludźmi, z Wami pomaga mi te wszystkie rzeczy zobaczyć. Pomaga mi również sam tarot i runy. Wiem, mówicie mi to podczas sesji, podczas spotkań, że karty nie zawsze są pozytywne. Nie są pozytywne, ponieważ one często wskazują to, co mamy do przepracowania.
One potrafią być brutalne, ale one są dla nas. One mają nam pomóc, nawet jeżeli są dosadne w swojej wymowie. Tak do nich podejdźmy i tak je traktujmy. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dziękuję za 2024. Zapraszam do czytań prywatnych, prognoz na rok 2025. Cześć zodiakalne raki. Grudzień 2024 dla Was. Najpierw wylosuję runę. Ona jest zarówno drogowskazem, radą, jak i wyrocznią troszeczkę. Tiwaz, ruch do przodu. Bardzo męska energia, bardzo jednoznaczna informacja, że teraz trzeba zrobić jakiś zdecydowany ruch, pójść w określonym kierunku, być może też zorientować się, gdzie chcę iść, w którą stronę. Iść również dosłownie, ponieważ to jest runa ruchu, przemieszczania się. Tiwaz może mówić dla osób, które wchodzą w związki, realizują związki z mężczyznami. Może mówić o pojawieniu się jakiejś silnej męskiej osobowości, czy to do relacji intymnej. Tiwaz to zdecydowanie, Tiwaz to męskość, Tiwaz to seksualność, potencja, płodność również w tym męskim wydaniu. Ale Tiwaz może mówić też o Waszych relacjach biznesowych, zawodowych, gdzie oznacza propozycję zawodową, propozycję awansu, bo to jest ruch do przodu, to jest postęp. To jest też w końcu zdecydowanie o tym, co dalej ze mną. W Tiwaz się nie patyczkujemy. Ani ze sobą, ani z innymi. Dokonujemy decyzji, które są dla nas najlepsze. Potrafimy być w Tiwaz dosyć egoistyczni, ale to jest taki zdrowy, świadomy egoizm. Zobaczymy, co się tutaj pokazuje w kartach Tarota. The Mind's Eye Tarot.
Bardzo zgodna energetyka, cesarz, męska energia, zodiakalny baran, cesarzowa, no proszę, i głupiec. Cesarz z cesarzową spotykają się, być może muszą się gdzieś przemieścić, żeby spotkać się w przestrzeni cesarza bądź też cesarzowej, być może gdzieś w połowie drogi. Mówię tak, ponieważ głupiec to jest podróż, to jest przemieszczanie się, to jest też nowa droga dla cesarzowej bądź cesarza z drugą osobą. Może to być relacja intymna, może to być współpraca biznesowa, nowy projekt, gdzie cesarzowa wnosi płodność, kreatywność, pomysły i ten czynnik żeński, element żeński, a cesarz wnosi potencję, strukturę, porządek, organizację, być może też jakieś dobra finansowe tutaj są angażowane, wspólnie inwestowane, wspólnie, żeby coś wspólnie stworzyć. Stworzyć być może dziecko. Mamy cesarza i cesarzową, to jest para. Dołącza do nich głupiec, to jest dziecko. Być może dołącza też po prostu zwierzątko. Tutaj też może być pomysł tej pary o tym, żeby gdzieś się wspólnie wybrać, wyjechać, coś wspólnie przedsięwziąć. Bardzo świeża, fajna, pozytywna energia na koniec roku. Nowa sytuacja się dla Was szykuje. I mam wrażenie, że jeżeli byliście w takiej energii ograniczającej, w jakimś impasie, w jakimś zastoju, to tutaj sprawy ruszają do przodu i odzyskujecie kontrolę nad życiem. Ok. I troszkę zmienię formę tych grudniowych czytań, po prostu wylosujemy 4 karty. Jak ten miesiąc będzie wyglądał dla Was? 10 kielichów, 7 buław, szóstka mieczy, cesarz. Przepiękny miesiąc, bardzo konstruktywny. Widzicie sens swoich działań i też widzicie nagrodę za Waszą waleczność, męstwo, upór. Siódemka buław.
Ja tutaj widzę zgodne małżeństwo, zgodny związek, rodzinę, która się łączy, która w końcu może być razem. Ja tutaj widzę też u niektórych z Was, bo Tiwaz może być odejściem, słuchajcie, jeżeli jesteście w związku, który Wam nie służy, który jest w zależności od tego, jaką konfigurację tworzycie, jeżeli chodzi o związki intymne bądź biznesowe. Cesarz oznacza związek, który służy mężczyźnie. Cesarzowa oznacza związek, który służy kobiecie. Może być tak, że jesteście w relacji, w której, która służy tylko i wyłącznie jednej stronie, cesarzowi bądź cesarzowej. I w tej Tiwaz jest dokonana decyzja, żeby porzucić ten związek. To jest ta dziesiątka kielichów na początku czytania. To jest pełnia, to jest koniec, to jest zamknięcie, to jest kulminacja. Nie mamy do siebie pretensji, rozchodzimy się w zgodzie, natomiast komunikujemy zarówno sobie, jak i tej drugiej osobie, ja muszę myśleć o sobie. Ja chcę być w związku, który będzie pracował również dla mnie. Nie mogę być w związku, który jest korzystny tylko dla ciebie. I stąd jest to odejście w szóstce kielichów. Natomiast to jest takie poczucie, że odzyskuję kontrolę, tak? Odzyskuję do siebie zaufanie, do swoich decyzji. Jestem gotowy, gotowa, żeby podjąć tą trudną decyzję. Natomiast oczywiście rysuje się też inna historia. Pamiętajcie, że to jest czytanie dla dużej grupy ludzi, że tu jest po prostu zgodne małżeństwo, tu jest zgoda w rodzinie, tutaj jest powiększenie rodziny, jak najbardziej, bo mamy dziesiątkę kielichów. Tu jest jakby nowa też organizacja codzienności, jest zmiana, której się nie spodziewamy, albo jest zmiana, którą w jakiś sposób sami sobie wypracowaliśmy. Zmiana, o którą zawalczyliśmy. Na przykład długo staracie się o dziecko i to się dzieje. Długo staracie się o daną pracę i to się realizuje. Tak? Bardzo możliwe, bo często w cesarzu, który tutaj jest dodatkowo kartą finałową, Runa Tiwaz również to podkreśla, że też zawodowo idziemy w jakąś indywidualną, w jakimś indywidualnym kierunku, kroczymy indywidualną, osobistą ścieżką, gdzie zakładamy działalność, gdzie jesteśmy sobie sterem, żeglarzem, okrętem, naszym po prostu szefem, wykonawcą tego, co... Przepraszam Was. Okej, <clears throat> bardzo przepraszam. I tutaj pokazuje się taka mocna, silna, zgodna relacja, gdzie cesarz z cesarzową się uzupełniają, gdzie mają wspólny cel, gdzie mają o co walczyć, gdzie wspierają się w jakichś sytuacjach, które wymagają waleczności, męstwa, stawienia się. To jest ta siódemka buław. Może być też tak, że Twój partner bądź partnerka jest dla Ciebie ogromnym wsparciem w kontekście Twoich relacji rodzinnych. Tu się pokazuje rodzina. Twój partner, partnerka staje się Twoją rodziną, tak? I to jest ta zmiana, to jest ta nowa sytuacja, która jest dla Ciebie czymś kompletnie świeżym, nieznanym. Ta osoba, ten człowiek u Twojego boku uczy Cię w jakiś sposób tego. Wspólnie z tą osobą organizujecie sobie na nowo życie. Tutaj jest ten efekt nowości i świeżości w karcie głupca z kart tła. I jest ta zmiana, zmiana odważna, szóstka mieczy. Zmiana, na którą się decyduję, ponieważ mam wsparcie. Zmiana, na którą się decyduję, ponieważ dostałem nową pracę. Dostałam awans, zarabiam więcej. Tak? Zmiana też w organizacji dnia, ponieważ postanowiłam, czy założyłem własną działalność. Jest w tych kartach ogromna siła, która nie tylko bierze się z Was, ale również z tej osoby, która stoi przy Waszym boku. Pokazują się też tutaj podróże, podróże dosłowne, zmiana miejsca, przemieszczanie się gdzieś. Mogą to być podróże naprawdę dalekie. Być może będziecie wracali do rodziny, do bliskich, być może będziecie się na ten okres świąteczny łączyć z partnerem, partnerką. Być może odwiedzi Was dziecko, to jest ten głupiec przy tej okazji.
I też pokazują się tutaj sytuacje, w których wykazujecie się dużą odpornością psychiczną. Kiedy pokonujecie własne słabości i kiedy wykazujecie się dużym zdecydowaniem. Nie ma tu w tych kartach wątpliwości, cokolwiek się u Was dzieje. Bardzo mocne, budujące, pozytywne karty. Jeżeli faktycznie jesteście w relacji, w której nie czujecie wsparcia, to siódemka buław mówi dość, koniec. Tu są moje granice. A jeżeli nie szanujesz tych granic, i tu może chodzić o różne relacje, o różne układy, to ja się z tego wypisuję albo po prostu mówię Ci won. <laughs> Ja jestem tutaj w stanie, mam już na tyle siły, żeby funkcjonować w pojedynkę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę Wam pięknego miesiąca. Dziękuję. Pa, pa.